Zostaw
Łapkę.
W górę!
Chciałbym jeszcze tylko przypomnieć, że w pierwszej linijce opisu znajdziecie konkurs na Dragon Lore'a. Oprócz tego dziękuję, że jest już was 150 tysięcy. W dzisiejszym odcinku do wygrania AK-47 Redline w stanie Field Tested. Zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę i napisz komentarz, jaka jest twoja ulubiona seria na moim kanale. A, także witajcie, wjeżdżamy do was tutaj z nowiutkim odcinkiem z Hide and Seeka. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście tyle łapek i mam nadzieję, że w tym odcinku dwa razy więcej, albo chociaż pobijcie tą liczbę o, nie wiem, o jeden.
I dzisiaj będziemy robić dwa razy więcej!
Wbijcie tym razem jedną łapkę w górę więcej niż w poprzednim odcinku. Jesteśmy sobie na Inferno, jak widzicie, ale to Inferno jest przygotowane specjalnie pod chowany. Ja dzisiaj mam słuchawki, jak za dawnych czasów, jak na początku, jak zaczynałem pieseła, mam dzisiaj słuchawki na sobie. No i mi się wydaje, że będzie ciekawie, bo jest dosyć spora ekipa. Jest ze mną biznesmen. <laughs> Jest ze mną również Yoshihito.
Tara się ma na moim Inferno.
Jest ze mną również Bulioners.
Witam.
Witam. I jest ze mną Ext.
Cześć.
Oraz Strollowany, który będzie nas szukał.
Dzień dobry.
Dzień dobry i...
Zapomniałeś o jednej osobie.
Nie, dwie osoby musiałem szukać.
Przestań, to już nie jest śmieszne, już się nabrałem w ostatnim odcinku. Dobra, więc zaczynamy. Dobra, biznesmen, idziemy.
Ale chodź, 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 ale znalazłem ten miejscówkę.
Kurczę, Bulioners!
No nie Bulioners, nie
Tak.
No, wchodzimy, idę za biznesmenem.
blokujcie. Chodź, chodź, chodź.
On mnie dzisiaj poprowadzi do dobrej kryjówki.
Szybko, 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 chodź. Ale stary, wiesz, co ja znalazłem? Nikt się nie zorientuje, że można tu wejść. Chodź, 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 chodź. Ale jaja, nie?
Kurde, ogólnie to jest stare Inferno. Fajnie by było, jakby było jeszcze nowe Inferno.
No.
Mi się wydaje, że całkiem...
Dobra, chodź, chodź, idziemy, pokażę ci coś, chodź, chodź.
Kurczę, aż tutaj, tak daleko?
Tak, tak, ej, patrz, patrz, patrz na to, nie? Bo tu się tam skoczyć, patrz, patrz, chodź.
O kurde! No i jesteśmy załatwieni.
Ty, a da się tam? Czekaj, sprawdzę szybko. Nie da się, nie.
Da się. Znaczy, ty! Skoczyłem, zobacz, jestem na pikselu.
A, kurde, bo mnie znajdą!
Uważam, że mnie też znajdą. Dosyć, ale zobaczymy. Jeszcze... Nie! No, strollowany!
Zapomniałem, że...
Dobra, zaczynamy kolejną rundę. W poprzedniej, no, nie za długo pożyliśmy. Teraz...
Ej, KiFi, gdzie tym razem idziemy? Myślicie, że to nieprofesjonalne jest na odcinku?
A ja też jestem.
<laughs> Biznesmen smacznego.
Ale jesteśmy grubasami, o ja, ale faza. <laughs>
<laughs>
Grubi youtuberzy chowają się w CS:GO.
O kurde, tak, to jest ta kampa właśnie, to jest ta kampa. Będę tu siedział, nic nie będziecie widzieć, tak jak ja. Ale YOSHI na pewno też mnie nie znajdzie, ani strollowany.
LOL. Co?
<laughs> O Boże. <laughs>
Co to miało być?
No co?
Co jest tam? Co ty, biznesmen, robisz?
LOL. Co on zrobił?
Nie wierzę w to po prostu.
O! To jest jakieś wgniecenie, ale tego się nie da. O nie, to się otworzyło, ej!
Nie! <laughs> Myślałem, że sobie pójdziesz!
Jezu! To się otworzyło, stary, ja się obróciłem, a to się zamykało, lol.
Myślałem, że sobie pójdziesz. Kurde, no sekunda, jakby się było zamknięte już to kurde.
No, prawie ci się udało, KiFi, nie?
Co to miało być?
<laughs>
Zamykaj.
No i przesadzaj bulion.
Napiszcie teraz w komentarzu smacznego, biznesmen.
O Jezu, jaką kampę znalazłem.
To jest.
Nom, nom, nom.
A, bulioner sprawie. Dawaj, dawaj, eks, dobrze! <laughs>
Ej!
Nie!
Tarapaty.
Tarapaty!
No nie, no
O!
O
nie.
Dobra, panowie, zmiana drużyn.
kurde, no. Dobra, ej, szybkie te rundy dosyć. Lecimy!
Lecimy, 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 szybko!
Otwieraj, co tak powoli te drzwi otwiera?
Idę banan, idę banan, idę banan.
Kurde! Jezu!
Jeszcze ktoś tam był.
O, kogo tam znalazłeś?
Co biznesmen, lol.
Znalazłem ekstra i tu jest jeszcze jeden ktoś.
Tu jest jeszcze YOSHI na pewno koło Exa.
O, słyszę.
Oni tak się kumplują razem, że są na pewno koło siebie.
Dobra, uciekłem.
O.
Nie wierz mu.
Nie no, nic nie widać. Tam jest smoka. Ostatni mammo, lol!
Co?
Ostatni mammo, lol! No i...
Mistrzu, jak ty tu, lol?
Mistrzu, chyba coś po dachach chodzi, tak mi się wydaje.
No, no.
Tak? Gdzie? O, widzę go!
Tak mi się wydaje.
A nie podpowiadaj aż tak, KiFi.
Przecież ja szukam!
Ale przecież on szuka.
A, no.
<laughs>
Dawaj, atakujemy go.
O Boże.
Mistrzu, tam masz sekreta, widzisz?
Ja idę za tam gdzie wtedy na tero.
Po prawej.
Fusia, idę na tero, uważaj.
Dobra, dobra. Ej, no nic nie znajduję, strollowany, zostaw mi coś.
Ej, gdzie? Jak?
Zostaw mi go!
Nie.
Tam.
Gdzie był?
Dobra.
Tu w tych drzwiach, tu w tych drzwiach.
Kurde.
Pin Inferno.
Dobra, ty KiFi idź tam, a ja tutaj.
O! No dobra, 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 dobra. Ale drzwi zamknąłeś? Tak, dobra.
Ej, panowie, weźcie porozwalajcie trochę drzwi, jak możecie.
Spoko.
A wydaje mi się, że jesteśmy tutaj troszkę widoczni, YOSHI.
Wiesz co, nikt nie patrzy.
Patrz, gdzie idą.
Szczególnie Ex i Bulion. <laughs> Ej, panowie, rozwaliliście trochę drzwi?
Zara małpy zostaną wypuszczone z klatki.
YOSHI, ja sobie stanę tutaj koło ciebie.
Czajniki.
Nie, stary, idźmy w dwie strony.
Let's go.
Idźmy w dwie strony, popatrz, jak jeden tutaj wejdzie, to jeden z nas może uciec. Wiesz, o czym mówię?
Jest.
Ja sobie stoję.
Ta mapa jest naprawdę duża, ciężko tutaj znaleźć, ale...
Bulioner, zdasz sobie radę. Co ty, YOSHI, tam się chyba z nimi dobrze bawisz.
Ej, kto się kampi przy takich kolumnach?
<laughs> Ty sprzedajna.
Ej, on ucieka przez mina! LOL, LOL, uciekł!
Ej, czemu we dwoje się aż przy nich kampicie przy jakiejś drabinie? O, to jakiś secret.
Cześć. Nie, cześć.
Nie!
Ej, bo ja tu patrz, YOSHI, jaki ja WH mam.
<laughs>
Patrz, zobacz, widzę przez ściany.
Tak, tak, tak.
O kurde, eksa zabiłem. <laughs>
KiFi, uciekaj!
O kurde!
Coś słyszę. Hop.
I hear something.
Poszukaj sekreta, poszukaj sekreta.
Myślisz, że jakiś jest?
Szafki, szafki, no szafki.
<laughs> O kurde!
Co to za dźwięk?
Nie!
Nie.
O nie! O nie!
Jezu.
Powiadasz?
Tam ktoś po dachach skacze. Strollowany sobie smoka zaraz chyba rzuci. O, rzucił.
Patrz na to, KiFi.
Dawaj.
Trolek.
KiFi, patrz.
Widzę, widzę.
Trolek.
O kurde! Genialne, tylko no, oni mają pistolety i tak się zastrzelą, ale...
A ja mam wucha.
Ale masz WH, no kurde.
O lol.
Kto mnie widzi?
<laughs>
Masz?
Aaaa! Co skakałeś na midzie? <laughs>
Gdzie jesteście?
Gdzie jesteś? Trolek?
Ej, może tu wejść? O lol! O lol!
Serio tu można wejść?
Kurde.
Ja nie mogę, o nie!
No genialne są te kampy tutaj.
O!
O nie! Słyszę coś!
<laughs> Uciekaj, spokojnie, spokojnie tu.
Gdzie on był?
O kurde, gdzie?
O, strollowany wygrał!
Dobra, strollowany wygrał, lecimy do kolejnej rundy. Dobra, teraz taki challenge dla strollowanego, bo samemu będzie szukał.
Tutaj jedną.
No to wiadomo, a gdzie był strollowany wtedy?
Ej, zboostuj mnie, Yoshi, Yoshi.
No, pod...
O kurde, dobra, ja tu siedzę.
Gdzie?
Yoshi.
Ja tu siedzę.
Tu.
I was zabiję.
Cześć.
Cześć, Bulioners.
Kurde.
<laughs> Chodź w konfesjonale?
Tam szedł.
Już wiem, gdzie jesteście.
O kurde, czemu ja to powiedziałem?
Cwaniaki siedzą.
Cześć, Yoshi! <laughs> Co ty tu robisz?
Mistrzu LOL!
Co?
O
Strollowany, wróć się.
Nie, cicho.
kurde. Ale jest totalnie ciemno.
Okej, zamknij się.
Jezu, ja mam 5 HP!
Widzę, widzę. Słuchajcie, korzystając z okazji, że tutaj siedzimy z Yoshim, chciałbym was bardzo serdecznie poprosić o jedną rzecz. Wejdźcie sobie teraz na mój fanpage.
Ty!
Póki strollowany nas nie znalazł, póki strollowany nas nie... Wejdźcie sobie na mój fanpage i go zalajkujcie, bo chciałbym tam robić mega konkursy, ale niestety jest tam jeszcze troszkę was za mało, więc musicie jeszcze dobić troszkę lajków.
Eks!
KiFi, KiFi!
To jest tu gdzieś.
Jest przypał? Jest przypał?
No!
Dobrze, że jesteśmy na tym B. O kurde.
Chciałeś mnie za pierwszym razem?
Jezu, jakbyś nic jeszcze nie powiedział, też bym tego nie spojrzał. Dzięki, kurde.
<laughs>
Dobra, nie. Ale KiFi był w budzie. To prawda. Dobra, to kogo ja zabiłem?
Ale ja żyję jeszcze. Bulionersa.
Aha!
<laughs>
O mój Boże! Nie wiedziałem!
Siedzimy tutaj dalej.
Warto byłoby się przemieścić, wydaje mi się. Tylko nie wiem, czy już jest bezpiecznie.
O kurde, dobra.
Nieładnie tak podpowiadać, Yoshi.
Ale...
Nie!
Ej, ale wiesz, że ja po prostu słyszałem strollowanego biegnącego przez second mida.
Kurde, chciałem go zabić. A, no i Yoshi to zostałeś, kurczę, tam gdzie byliśmy przez cały czas.
No Yoshi, nie siedź w tym smoku.
No.
Niedaleko konfesjonału, tak zwanego.
Yoshi, wyjdź, wyjdź Yoshi z tego smoka, no.
Idę.
Idź może, Yoshi, coś do kuchni ugotuj, masz niedaleko kuchnię. A, kurde! No nie udało się, strollowany to jednak jest mistrz szukania.
Ale wy podpowiadacie, no faktycznie.
Dobra, słuchajcie, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się podobał, to koniecznie dobijcie tutaj dużo, dużo lajków, żeby mieć kolejnego hide and seeka już niedługo. Wbijajcie na kanał do chłopaków, linki do nich macie w opisie i oczywiście do zobaczenia się ma. Cześć!
Cześć.
Pa, pa.
Na razie.
Cześć!